Słów kilka o podstawowym i obowiązkowym ubezpieczeniu nieruchomości, a jest nim ubezpieczenie od ognia i innych zdarzeń losowych, zwane potocznie ubezpieczeniem ścian. W odniesieniu do raty kredytowej to znikomy koszt, wynoszący zaledwie 7 do 0,08%. Tak więc jeżeli staramy się o kredyt np. w wysokości 200 tysięcy złotych, to nasze ubezpieczenie ścian wyniesie od 140 do 160 zł w stosunku rocznym. To zaledwie kilkanaście złotych na miesiąc. Jest więc rzeczą oczywistą, że specjalnie nie możemy negocjować jego wysokości. Żeby wszystkie ubezpieczenia były takie tanie.